Hej kociaki, z tej strony Laguna i witamy was w serii Kuchnia Monster High, w której to będziemy gotować nasze ulubione dania. A w dzisiejszym odcinku ugotujemy sobie sushi. Och, nie bądź niemądra, Gulio, przecież nikt nie będzie gotować mózgu w telewizji polskiej. Dobra, moje kochane rybki, do zrobienia sushi będzie nam oczywiście potrzebna jakaś fajna rybka. Tak się składa, że ostatnio udało mi się złowić całkiem dorodnego karasia. Co prawda nie jest to łosoś, ale na nasze monsterkowe sushi idealnie się nada. Możesz mnie kur postawić? O ja pierdzielę, przecież to syrenka Arielka. Dla twojej informacji nie jestem ani żadna karaśka, ani syrenka Arielka. A tym bardziej sobie nie pozwolę, żeby mnie jakaś wieśniara zjadła. Ojej, ależ ja bardzo przepraszam. Hm. Nie bądź niemądra, Gulio. Mam mnóstwo ryb w mojej spiżarni. Zaraz przyniosę coś i zrobimy to sushi. Czy tego chcesz, czy nie? Dobrze, no więc skoro mamy już nasze główne składniki, możemy przejść do przygotowywania naszego zajebistego dania. Hej, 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 poczekaj możesz. O co ci znowu chodzi? Nie możesz tego zjeść. Nie masz do tego prawa. No ale dlaczego przecież kupiłam te ryby w Biedronce? To nie są żadne ryby, ty durna flejo. Tylko to są moje kuzynki syrenki. No już, oddawaj mi je. No ej, oddawaj, co ty sobie robisz? Ja sobie zapłaciłam w Biedronce. Co ty se? Przecież to jest kradzież, nie można tak. Dobra, e, no to rybą zajmiemy się później. Może najpierw sobie przygotujemy nasze wodorosty. Tutaj mam takie zarobiste wodorosty, które sama złowiłam e, z głębin oceanu Syrenkolandii. Zobaczcie, jakie są super, a jakie są smaczne i zdrowe. A, a. A, Julia, pomóż mi. Nie, no nawet durnego sushi nie mogę ugotować, poddaję się. Chyba po prostu zamówimy pizzę, bo nasze składniki dzisiaj nie współgrają w naszej kuchni. A co za zapach? Gulio? A co ty tam robisz? Co tam pieczysz w tym piekarniku, he? Gulio? Matko Boska, Gulio! Przecież to jest głowa naszej koleżanki z M H Tube'a. Jeszcze rok temu nagrywałam z nią filmik powitalny. Proszę, powiedz mi, że to jest jakieś tylko super hiperrealistyczne ciasto.
Yummy.
Ja mózg ci zje, a bicie zamrozi, Spektra uwodzi. Z Clawdem sztamy masz, Breda piękna twarz, Nefera królowa, Toralei kotka dachowa. Bliźniaczki dwie Robecca, zawsze robi to, co chce. Rochelle na straży stoi, a Witches nikogo się nie boi. Venus o przyrodę dba, Howleen własny styl swój ma. Zexon no mas, ale też czadu da, a ty tu chcesz być z Monster High. O.